Przywitaj się. W tych papciach czarnych.
No mówię, nie nagrywaj butów.
<laughs> Nie nagrywaj butów. To powiem, proszę zbliżenie na buty. <laughs>
Od razu widać, kto tu coś robił.
Tak, widać, widać.
No.
No, po moich rękach. O, o, to tak, o, widać. Pokaż ręce sobie.
Specjalnie, specjalnie chwycił.
Pokaż. No, tak, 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 dobra.
Specjalnie chwycił, żeby się ubrudzi do filmu. Jeszcze.
Witajcie, chcemy Wam pokazać nasz kolejny projekt. Tym razem nazywamy go Szwecja, ponieważ zrobiliśmy go dla naszego kolegi Dawida ze Szwecji. To jest ten pojazd, znacie już te pojazdy, bo mamy je. Co to jest?
Zforce dziewięćset pięćdziesiąt.
Co zmieniliśmy, Dorian?
To samo co u nas.
Plus jeszcze inne rzeczy.
Czyli no.
Do, trochę upgrade'ów względem naszych też doszło, ale to takie, może być delikatne niuanse, niewielkie zmiany.
Facelift.
Facelift, dobra, zacznijmy po kolei, co? Czyli to, co najbardziej rzuca w oczy, czy na pewno koła.
Większe koła, inne felgi, poszerzenie.
Inna felga, inna felga, inaczej wygląda zupełnie. Yy, mamy rock slidery, troszeczkę zmienione względem naszych.
Wzmocnione.
Bardziej wzmocnione jeszcze, są bardziej odporne, yy, więc to na pewno się zmieniło.
Moje nie przeszły próby czasu.
No, no ale i tak pomagały, robiły swoje, tak? Tak widzicie, przód, tył zmienione. Następnie yy, poszerzenia, które yy, my robimy, yy, one naprawdę mega się dobrze sprawdzają, bo to nie leci. Na Rumunii sam yy, dobrze wiesz, jak Rogal jeździł, to no, czyściutki był w środku, nie?
No.
Następnie yy, z tyłu, przejdźmy do tyłu może, yy, mamy mechanizm składania, yy, oczywiście składania, no to tak można to nazwać, yy, mechanizm składania yy, rejestracji, ze względu wiadomo bezpieczeństwa, żeby dobrze to czyścić, że tam dojść, wiadomo o co chodzi, nie?
Jakiej rejestracji? To tłumik czyści.
A to tu mi czyści, w sumie tak.
Tam taka gąbka jeździ.
Oczywiście tak, yy, yy, z tyłu bumper został ten sam, jak widzicie wszystkim, o, tak, to, to, to no zaczep jest inny z tyłu, tak, zaczep został zmieniony, taki bardziej offroadowy.
Bumper, kamera, zaczep inny.
Z tyłu doszło co?
Oświetlenie. L E D baty, światła pościgowe i pomocnicze różnego rodzaju.
To co, pozałączamy, pokażemy? Tak. To, to może powłączamy, pokażemy, o co chodzi, bo teraz tak. Yy, co tu mamy? Whipy. Wiadomo, włączamy whipy, czyli yy, te. Następnie włączamy, to jest do wsteczne, zapalają się. Czyli jak włączymy wsteczny, to do, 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 zapalają się yy, yy, L E D baty na w kolor odpowiedni, tak? Co dalej tu mamy? Backlight. Tu. Zapaliło się.
To są wsteczne.
O, przepraszam, to są wsteczne. No, to są wsteczne. I czyli połączone jest jedno z drugim, więc yy, to, to na pewno zrobi robotę. O, stopy.
Stopy. Wyłącz to wsteczne.
To już wyłączam wsteczne stopy. Wiadomo, awaryjne.
Pięknie mrugają.
No. No migacze działają tylko na L E D baty, te nie mają takiej funkcji.
No i tyle. Tak, no bo to jest...
Włącz światło pozycyjne w ogóle.
To już łączam pozycyjne.
Te mają pozycję, no i oryginalna.
Tak, lewe, prawe. Oraz y, doszła jeszcze funkcja strobo w lampach, co jest fajne wszystkim latem w kurzu, y, ale nie tylko w kurzu, bo w, w Rumunii mieliśmy też we mgle.
Dokładnie. W kurzu.
We mgle robi straszną robotę, bez daleka dobrze bardzo to widać, więc to oświetlenie właśnie pomaga właśnie też odnaleźć się czasami w dużych odległościach, żeby kogoś odnaleźć tak naprawdę, tak?
No, we mgle.
Podejdźmy do środka. Mamy cały panel wypełniony, bo tu mamy podłączoną nawet kamerę, mam pod to. Kamera się załącza, przód, tył i mamy też wywołanie, można, że nie trzeba tutaj dusić guzika, tylko wystarczy, że tu nadusimy guzik i wyświetla się kamera tylna, tak? Więc nie trzeba tu grzebać, tylko wiadomo, na panelu prawy, prawy narożnik. Oczywiście pasy, pasy yy, z naszymi właśnie logotypami, żeby to ładnie wszystko wyglądało. Yy, co dodatkowego, tutaj kolega zażyczył sobie właśnie, żeby mieć podgrzewane siedzenia.
Siedzenie.
I tutaj tak samo załączamy grzane yy, siedzenia. Który to jest?
No to.
To, no. I już się zapaliło i tym sobie sterujemy. To jest w sumie do, dobry pomysł, bo jak ustawimy sobie jakąś temperaturę, którą chcemy mieć trzymać na przykład trójkę, tak dalej, to wystarczy, że nie musimy za każdym razem włączyć i wyłączać, tylko musimy tutaj i jest włączone, wyłączone.
I nie ma.
I yy, jeśli chodzi o ogrzewanie, to mamy ogrzewane siedziska oraz oparcia w jednym i drugim fotelu. O, nawet już się ciepło robią szybko, ci powiem. Bardzo szybko się ciepło robią, więc bardzo ładnie spasowane, to bardzo ładnie wygląda.
No, dlatego tym bardziej jak ktoś sobie ustali jakieś stałe wartości, to już się ich nauczy, że go nie, nie za bardzo pali, a jest idealnie, no to potem tylko wyłącza to i jest zapisane.
Tak, stałe wartości, no. Tak. To wtedy, no, więc to jest bardzo fajny sposób. Tu przynieśliśmy zapalniczkę.
Zapalniczka jest przeniesiona.
Tak, bo wcześniej my mieliśmy przeniesioną do kufra, żeby tam podłączyć sobie właśnie jakieś tam y, pierdoły, drony i tak dalej, ale tutaj z reguły ludzie potrzebują tutaj, więc przeniesione jest tutaj do przodu.
No a my mamy te kam kamery, drony, inne tam bajery.
No i tyle. To jest takie rzeczy. Co jest ciekawe rzeczy z zewnątrz jeszcze? To co najważniejsze, czyli L E D. L E D zastosowaliśmy ten sam, co mieliśmy, ponieważ ten L E D się najbardziej sprawdza. Eee, szyba.
Szyba. Też jest y, facelift szyby.
Tak, zmieniła się troszeczkę,
Poprawiona.
bo zmieniła się wszystkim uszczelka, uszczelnienia mamy zmienione całkowicie.
Y, wycieraczka jest, tylko musimy ją zaraz założyć, ale
Tak. Zaraz zamontujemy ją, no to za, za chwilkę, ale przede wszystkim zmieniła nam się y, uszczelnienie szyby, żeby po prostu bardziej było szczelne, żeby po prostu woda się nie dostawała różnymi zakamarkami, więc to jest przede wszystkim. Y, osłony spodu, oczywiście Iron Baltic, hybrydowe, czyli połączenia aluminium i plastiku. Z ciekawostek y, pokażemy od spodu. Tu mamy mocowanie nadal do pługa. Tu niżej, niżej, niżej. O, tutaj, bo kolega ma pług, więc tutaj mocowanie do pługa nadal zostało zachowane. Udało się. A może chcecie, może pokażemy wam, jak wyglądają oryginalne osłony.
O. Tak wygląda oryginalna osłona.
Na sprzedaż.
Na sprzedaż. <laughs> Ale tak poważnie. Przed czym was ona uchroni? Powiedzcie mi.
Piaskiem.
No jedynie piaskiem, niczym więcej, bo nawet gałąź, mała drobna gałąź to jest w stanie od razu przebić, ponieważ no, no to jest, ile to jest? Nawet pół centymetra to nie ma nawet.
Nie, ze trzy milimetry.
To jest trzy milimetry plastiku, więc to jest, a H D P twarde, ponad centymetrowy plastik, więc to utrzymuje, nie?
No, tam jest plastik i aluminium.
Co?
Plastik i aluminium.
No, plastik i aluminium. Następ...
Na bokach.
Następna akurat rzecz, której tu nie widać, akurat tutaj co jest, to na pewno tak. Yy, zostało zamontowane sportowe sprzęgło, bo to jest standardem, po prostu montujemy to, jeżeli duże koła, to wiadomo, od razu sprzęgło. Lustereczka, oczywiście doświetlane, my jesteśmy, bardzo fajnie to się sprawdziło, też znowu na Rumunii to się sprawdziło, ponieważ gdy było ciemno i trzeba było doświetlić albo kolegów, to wystarczyło podjechać z boku, ładnie sobie ustawić do boku i wszystko z boku żeby było widać, więc to jest bardzo, bardzo fajna rzecz, wbrew pozorom. No i co?
No jeszcze nie widać teraz, no to oświetlenie całego podwozia jest według nas.
No tak, oświetlenie rocklighty, no tu jest za jasno, ale tutaj o, można spojrzeć, podejść z kamerą jak możesz.
Jest za jasno, żeby...
Tutaj widać.
Tu w zderzaku są dwie.
Tutaj tu jest jedna i tu w zderzaku. O, pokaż też. No, więc akurat teraz nie widoczne. Wszystko oczywiście jest sterowane z aplikacji yy, MicTuning. Yy, I to jest najlepszy z wszystkich, co mieliśmy, to jest najlepszy, który się sprawdza, wytrzymuje, yy, odporny na uszkodzenia i tak dalej, więc tutaj no, możemy to polecać. Yy, szczególnie jak my montujemy. <laughs> To szczególnie.
Z przodu jeszcze mamy nowy zderzak, przebudowany od naszych.
Tak, troszeczkę. Tak. Przebudowane z względem tego, żeby zasłonić bardziej. Yy, wcześniej mieliśmy bardzo mocno pociągnięte, żeby były bardziej odsłonięte, można powiedzieć, tutaj elementy. Teraz jest bardziej wysunięte, żeby zasłonić jeszcze troszeczkę bardziej e, amortyzator i całą resztę, tak, żeby to bardziej ochronić. No i co? Oczywiście klatka, no klatka zmieniona, tak? Klatka zmieniona, jest obniżona klatka całkowicie i to jest tak sporo, tak jak względem naszych, dlatego też on bardziej ma tą sylwetkę sportową. No i to, to przede wszystkim robi robotę w tym pojeździe, więc zobaczcie, jak fajnie można modyfikować ten pojazd. I tyle. Co? Jeżeli chcecie y, też takie przeróbki, zgłaszajcie się do nas y, i podziałamy nad takimi projektami dla Was tak samo. Jak widzicie, no, okleiny są bardzo indywidualne. Od naszego kolegi właśnie z Słowenii. Z jednej strony Adam, z drugiej kto? Dave? Chyba tak, nie?
Oj, oj, nie pamiętam. Dave.
Dave, no, z drugiej strony Dave, tak jak prosił, bo tutaj kolega jeździ z synem, więc każdy ma swoją postać wybraną <laughs> i po prostu się bawią. Wtedy będą się bawić w terenie, więc za niedługo wraca do nich w ich ręce. No i czekamy na ich pierwszy film z terenu, nie? Więc ich zabawy, na pewno będą zadowoleni.
No właśnie.
To co? To było na tyle. Trzymajcie się, cześć!